Przestałem jeździć, ponieważ...
Zostawcie łapeczkę w górę, ziomeczki. Pozdrawiam, Matt Czerwinsky.
O kurde. Dzień dobry wariaty, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jedę na skatepark, na którym nie było mnie ponad miesiąc, czyli na mój lokalny skatepark. Ostatnio na mój kanał wleciał film, w którym dawałem lewemu prezent na urodziny. Film ten powstał przy współpracy ze sklepem Forstore oraz Diamantware, któremu chciałbym również dzisiaj bardzo serdecznie podziękować za wsparcie oraz pomoc w nagraniu tego filmu. Było to naprawdę bardzo miłe z waszej strony, że mogłem się do was odezwać i wysłaliście mi kilka fajnych prezentów. Jeżeli nie widzieliście, to oczywiście wejdźcie również na e, tamten film, specjalnie do celów realizacji tego materiału. Pamiętajcie oczywiście o wbiciu na Instagrama Diamantware, który jest tutaj, oraz na wbiciu Instagrama Forstore, który jest tutaj. I zapomniałbym również o najważniejszym, wbicie również na Instagrama mojego, który jest na mojej bluzie. Jest to jeden z najlepszych Instagramów w Polsce, nie przechwalając się. A teraz idziemy na skatepark. Siu!
Kurwa, to skatepark, nie plac zabaw!
Dobra, ja już jestem na skateparku. Chwilę pojeździłem, a teraz powinienem się odnieść do tytułu. Dlaczego przestałem jeździć? Przestałem jeździć, ponieważ do Inowrocławia przyszła zima. Czyli ujemne temperatury, albo przynajmniej temperatury bliskie zeru i nie dało się po prostu jeździć oraz natężenie nauki w liceum. Jestem w drugiej klasie liceum, co oczywiście również za niedługo wam pokażę mój kolejny dzień w szkole, taką aktualizację mojego dnia w szkole. Mamy teraz kilka imprez, dlatego wam e, po prostu będę pokazywał, jak to wszystko wygląda. A nie jeździłem po prostu, ponieważ była słaba pogoda. Ja nie mam zadaszonego skateparku i tak to po prostu wyszło, że no nie przychodziło się na skatepark, a dzieciaki z mojego miasta katowały. Ale wolałem się wtedy uczyć i ogarniać bardziej content, który będę nagrywał podczas wakacji specjalnie dla was. Mam naprawdę kilka bardzo fajnych pomysłów. A teraz słuchajcie, chodźcie, pokażę wam, co nowego nauczyli się chłopacy. O, dzień dobry. Cześć. Pokażcie teraz, czego nauczyliście się przez zimę. No, dużo się nauczyliśmy, dlatego pokażcie.
Ja się nauczyłem tylko jednego określenia. Przez całą zimę. Że spadły ci zasięgi.
Nie spadły, bo już wróciły. O kurde, zahaczyłeś!
To nie, nie.
Co się stało?
Da, to jest od B M X-a. To jest od B M X-a jak nic.
Dziurę zrobiliście na B M X-ie?
No, nie pokaż. To nie będzie lata przez całość? Nie, no od B M X-a, nie no, nie ma w ogóle, nie ma dyskusji w ogóle.
Nie, to od B M X-a też.
Pamiętam, jak mniej więcej rok temu nagrywałem Hikowi, jak robił tutaj tą kozacką wrzutę. I zobaczcie, jaki jest teraz jej stan. Kurczę, już jest popisana. Jak widać, ma Czerwiński, coś tam, coś tam, H dwa O. Kurczę, szkoda. A to był naprawdę bardzo fajny materiał. I możecie go znaleźć jeszcze na moim kanale. Kurczę. Yo! Krzysiu, co ty na to, żeby nagrać ci dzisiaj jakieś chillowe instaklipy?
Spoko. Możemy coś nagrać.
Coś w stylu mister Gino.
Boże, to są ci nowe klipy? <laughs>
Dobra, słuchajcie, jeżeli nie wpadliście jeszcze na Instagrama Krzysia, wpadnijcie. Jest tutaj na tym czerwonym, na tym złotym kasku. Nagrałem ostatnio kilka fajnych instaklipów. I, i jakieś wyświetlenia dobre są?
Myślę, że tak.
No to musicie wpadać, żeby były jeszcze lepsze. Trzeba dobić Krzysiowi ile?
Dwa tysiące.
Dwa tysiące, ile masz?
Tysiąc dziewięćset pięć.
No to dobra, to nagrywamy instaklipy. Yo! Krzysiu, zrobisz dla nas dziewięćset foot jama?
Co zrobić? Spróbuję.
To dawaj.
Od razu, bomby.
Z bomby na bombę, dawaj.
Moim zdaniem nie zrobię.
Nie zrobi twoim zdaniem? Jak dla mnie zrobi.
Nie, nie ma mowy, nie ma, o Jezu.
Aj, niestety. Ależ było blisko, było blisko.
Czemu?
Dlaczego?
Bo e, wiatr, wiatr jest e, wschodnio-południowy i dlatego.
Za duża podjarka. Wiatr, wiatr. Wschodnio-południowy. Aj, niestety to była te technika.
Teraz trochę techniki zabrakło, trochę balansu, technika.
No, niestety.
Ale jest potencjał. Mi się wydaje, że za trzecią próbą na pewno, na pewno...
On będzie dobry kiedyś. <laughs> Już.
Jebane hulajnogi.
O! Yo! Dobra, wariaty, więc vlog dobiegł końca. Chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie. Dzisiaj był taki bardzo krótki, spontaniczny vlog. Zapraszam was oczywiście na mojego Instagrama, macie go tutaj. Pamiętajcie również o przycisku subskrybuj, jest na tym palcu. A teraz widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia. Elo! Siu!